Ja też chcę iść do nich na strzelanie.
No to zaraz przyjdziecie.
Ale grubo. To było dobre.
Jo!
Coś pięknego.
Ja to nagrywam.
To coś pięknego. Ale co tam się szczepiły zwierzakami? To się nazywa refleks. Tutaj, w bok trzeba było.
Ja pierdzielę.
O.
Przez kałużę przejedźcie!
Na razie.
To nie było wyreżyserowane, nie?
To było piękne.
Kurwa mać, no.
Pokaż bohaterze się tutaj.
Ale dobre, dobre.
Elegancko.
Ja pierdolę.
I ja tu byłem, ale zachlapany obiektyw.